<laughs> Ja pierdolę. Ho, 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 ho. Co jest? Czemu nie mogę się ruszyć? O Jezu, pająki są. Strzał był. Co? Znalazłem pająka? No ja nie chcę już na pająka iść. Czemu ta gra mnie tak... Jezus, powaliło ją? Halo, pająku? Pajączku, jesteś tam? Słyszę, jak tam biegasz. Pajączku, mój kochany. Dobra, zobaczmy, jak ten pajączek wygląda. Na pewno pięknie wygląda. Kurde, nie ma innego wyjścia. O Boże. Halo, pajączku. O bo... Ja wiem, że tam jesteś.